I've rejected affection for years and years. Now I have it and
Hejka wszystkim, to ja Gamandzia, no i w dzisiejszym odcinku robimy sobie pogadanki. Na czym będzie polegał dzisiejszy odcinek? <clears throat> Muszę odchrząknąć, żeby powiedzieć to na poważnie. <clears throat> Dzisiaj powiemy sobie o zorganizowaniu i byciu skupionym na nauce i w sumie na innych rzeczach, ale porozmawiam sobie o skupieniu i dodatkowo, żeby przy tym mieć estetycznym, a nie, że dobra, jestem skupiony, ale normalnie wszystko mam dookoła siebie, normalnie porozwalane. Wyobraźcie sobie, jakby wyglądał ten filmik, na przykład gdyby te wszystkie poduszki, które specjalnie na ten filmik poukładałam na moim łóżku, które zazwyczaj jest nawet puste, wyglądałyby, gdyby normalnie były takie porozwalane, no ten filmik nie wyglądałby za dobrze, to nie? No i właśnie o to mi chodzi. Bycie zorganizowanym, skupionym, no i dodatkowo bycie estetycznym. O tym właśnie porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Pierwsza, pierwsze zagadnienie. Uczyń urządzenie mobilne pomocnymi w nauce. Czyli na przykład stwórzcie swój tryb skupienia. Czyli na przykład hmm, ja stworzyłam na swoim telefonie tryb skupienia nauka. No i na nim mam normalnie ustawione, że mam tylko stronę na telefonie ustawioną z aplikacjami, które są pomocne w nauce. Za chwil, po, potem Wam o nich powiem troszkę więcej. Mm. No i po prostu na nim ustawcie inną, nierozpraszającą tapetę. Ja na przykład za, zazwyczaj na telefonie mam ustawioną y, tapetę z moją najlepszą przyjaciółką, ale gdy mam włączony ten tryb skupienia, to włącza mi się inna tapeta, która jest bardziej estetyczna i mniej chaotyczna. Żeby po prostu wyglądało to lepiej i żeby tak nie rozpraszało oczu. Rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra. No to teraz czas na apki, które pomagają w nauce. Dobrze, no to po pierwsze Planty. Jest to Forest, ale bezpłatny, ale i tak, jeżeli ktoś i tak nie wie, co to Forest, to wytłumaczę, na czym polega Planty, bo o nim teraz mówię.
Jest to aplikacja, mm, która pomaga po prostu w uczeniu się. Mm, Zbieracie monety na różne drzewa, no i ustawiacie sobie czas. Mm, Ja zazwy- ja stosuję,
Technikę Pomodoro, więc ustawiam sobie czas nauki na dwadzieścia pięć minut. No i wtedy po prostu,
po prostu włączam sobie ten czas, no i rosną mi sobie ym, i różne, ym, różne owocki na tym drzewie, które po prostu kupiłam sobie za monetki. Akurat ja ostatnio dopiero zaczęłam na tym plantim.
więc yy, na początku mamy jabłko. Lubię jabłka. Napiszcie w komentarzu, czy wy lubicie jabłka. No i no, rośnie mi to rośnie, a, je, a jeżeli włączę social media, media i po prostu coś zrobię innego i będę się rozpraszać przy nauce, czyli przy tym czas, przy tym, w tym czasie, w którym powinnam się uczyć, to wyłącza mi, no i zupełnie nie dostaję tych monet na kolejne drzewko. No i na tym to mniej więcej działa, że to nas motywuje, żebyśmy się uczyli, bo będziemy mieć inne fajne owocki. No i mnie to też bardzo motywuje. Mamy też tam opcję. Coś przerwało. Dobra, jak już wcześniej mówiłam, mamy też tam opcję włączania śpiewu ptaków albo mm, <laughs> śpiewu ulicy, że tak powiem, ale po prostu dźwięków ulicy, na przykład szczekający pies, przejeżdżające auta, też troszkę ptaszki. Mamy też opcję wodospadu i na przykład deszczu. Mi się bardzo podobają właśnie takie fajne dźwięki. Jeżeli Wam nie przeszkadzają takie dźwięki, to bardzo polecam Wam sobie je ustawić. Dobra, kolejna apka to Notion. E, Notion bardzo pomaga zorganizować czas. No i naprawdę ta aplikacja może zamienić się w świetną, super stronkę dla Was, która jest Waszym cozy, przytulnym miejscem, w którym możecie sobie zaplanować czas. Bo na początku Wasza strona wygląda, znaczy, na, nawet ona nie wygląda. Ona po prostu jest białą przestrzenią, którą macie sami go, zagospodarować. No i to mi się bardzo podoba, że to jest jak tworzenie własnej strony internetowej. Po prostu tworzycie coś dla siebie i dodatkowo to może być aplikacja normalnie o wszystkim. Ja mam tam.
Z jedzeniem, z filmami, z wypadami, z przyjaciółmi. Po prostu w Notion może być wszystko. Notion to genialna aplikacja.
No i kolejna rzecz, może to być dla Was dziwne, ale dyktafon. Tak, dyktafon. Mm, dyktafon. Świetna rzecz, bo dzięki dyktafonowi No, jeżeli potrzebujecie coś lepiej zapamiętać na przykład na sprawdzian, to spróbujcie spojrzeć na to z, ze strony nauczyciela. Powiedzcie to temu dyktafonowi, dyktafonowi. Pomyślcie, jakby ten dyktafon był uczniem, rozumiecie? Po prostu, o, po prostu wytłumaczycie na przykład potęgowanie, coś, co musicie zapamiętać na sprawdzian. To mi bardzo pomaga. Że po prostu musicie poczuć się, jakbyście, że jakbyście to wy byli nauczycielem. Musicie wcielić się w nauczyciela, żeby wiedzieć, jak trudno jest mu to wytłumaczyć, żeby was to, do, to dobrze nauczyć, ale musicie też pomyśleć tak, jakbyście wy to zrobili lepiej. Więc pamiętajcie, że dyktafon istnieje. No i teraz ym, kolejna, kolejne zagadnienie, czyli miej czystą przestrzeń wokół siebie. I w urządzeniach mobilnych też, o tym przed chwilą zapomniałam powiedzieć, ale dobra. Przy, najpierw przygotujcie rzeczy, które potrzebujecie mieć do nauki. Czyli na przykład ołówek albo długopis i jakiś zakreślacz, może nawet jakieś naklejki. Ja tu mam bardzo ładne tutaj. Nie wiem, czy to widzicie, może widzicie. No i znowu przerwało. Zauważcie, że czasem przerywa, ale to nie moja wina, to wina telefonu. Dobrze, na czym skończyłam? A, dobra. <laughs> Skończyłam na drugim zagadnieniu, czyli przygotuj rzeczy, których potrzebujesz, takich jak długopis, to w sumie już chyba mówiłam. No i właśnie, o co w tym chodzi? Przecież, że niby czysta przestrzeń to przygotowanie rzeczy. Czysta, chodzi mi tutaj nie tylko o czystą przestrzeń, że biurko na przykład musi być czyste, tylko właśnie chodzi o czystą przestrzeń umysłu. Mi się wydaje, że jeżeli przygotujecie sobie najpierw rzeczy i powiecie sobie, dobra, będę używać tego i tego i niczego więcej, to będziecie bardziej skoncentrowani, będziecie mieć czystszy umysł, bo nie będziecie sobie myśleli, a może jeszcze użyję tego i tego i tego i tego i tego i w ogóle wszystkiego. Tylko będziecie mieć na przykład dwie rzeczy albo trzy. Ja zazwyczaj bazuję na trzech zakreślaczach, czyli trzech kolorach. I po prostu dzięki temu macie czystszy umysł i lepiej się Wam pracuje. Ja tak na przykład mam, nie wiem jak Wy. No i tutaj kolejna rzecz, że jeżeli musicie pić albo jeść yy, przy nauce, że po prostu na przykład jesteście głodni i musicie coś zjeść, no to też przygotujcie to sobie przed nauką, bo ja kiedyś tak miałam, że po prostu myślę sobie, no kurde, muszę coś zjeść i przerywałam naukę, no i zapominałam, gdzie byłam. A tak to na przykład, powiedzmy, macie tutaj chipsiki, nie? No i na przykład uczę się, no i zajadam. No a nie, że no hmm, muszę znowu coś iść, muszę znowu iść sobie dorobić, dodać. Nie. Nie, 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 nie.
Przygotujcie sobie najpierw, będziecie mieć czystszy umysł i czystszą przestrzeń w ogóle. Więc bardzo polecam. Mm. Uważam, że jest to bardzo pomocne. Tutaj kolejny podpunkt, kolejna, kolejne zagadnienie, ewentualnie medytacja. Hmm. Moja mama prowadzi jogę i kiedyś mi mówiła, że robimy taką, że robi się jakąś taką pranayamę. Ja wam wytłumaczę, na czym polega pranayama. I też wytłumaczę, na czym w ogóle polega medytacja. Może najpierw wytłumaczę, co to jest medytacja, bo to jest taka podstawa w jodze. Medytacja polega na skupianiu się wewn- do wewnątrz siebie i nie podleganiu rozpraszaczom z zewnątrz, takim jak telefon, tablet, telewizor, albo może nawet jakieś roślinki, które są ładne i wam, wam się podobają. No i gdy medytujemy, <laughs> medytuje, medytujemy, to gdy pojawia się jakaś myśl, bo to normalne, że czasem się pojawiają wam jakieś myśli w głowie, co nie? To nie poświęcamy jej uwagi, tylko wyobrażamy się sobie, że to jest jakaś chmurka. No i zauważamy ją, ale potem dajemy jej odejść. To jest taka trochę moja metafora co do medyta- medytacji. No i na przykład właśnie w takiej medytacji to ja nie jestem za dobra, ale mm, wcale nie musicie zaczynać od pół godziny albo godziny, tylko wystarczy, że pierwszego dnia na przykład będziecie coś robić, yy, właśnie medytację dwie minuty, następnego cztery, potem sześć i tak dalej, i tak dalej. Może nawet będziecie mogli to robić pół godziny. Ale pamiętajcie, zaczynajcie od małych kroczków, bo to jest potem droga do naprawdę wielkiej przyszłości. To teraz opowiem troszkę o pranayamie, czyli metodzie kontroli oddychania. No i jest taka jedna pranayama z bardzo wielu, nazywa się Nadi Shodhana i jest to naprzemienne oddychanie dziurkami nosa. Najpierw, dru- najpierw jedną, <laughs> potem drugą. No i efekt to jest po prostu zbalansowanie półkul mózgowych i lepsze skupienie. No, jakbym mogła nie powiedzieć o takiej pranayamie, która poprawia skupienie. Przecież o tym jest nasz odcinek, co nie? Teraz ostatni podpunkt, zagadnienie. Zaplanuj, co zrobić! No i wiem, to może być takie, że ktoś by mi powiedział, po co o tym nagrywasz filmik, skoro to i niby jest takie oczywiste, ale nie dla wszystkich jest to oczywiste, dlatego że na przykład nie było dla mnie dwa lata temu. O, ja miałam wtedy osiem lat. A, zapomniałam już, że to było tak dawno. W sumie nie tak dawno.
Ale nieważne. <laughs> Po prostu nie byłam tego świadoma, że można w ogóle cokolwiek planować. No i myślę, że dużo osób dalej to nie jest jakby dla większości osób, jakby dużo osób wie, o to mi chodzi, że nie jest świadome, że dużo osób wie, że można sobie coś zaplanować, ale nikt tak naprawdę, mało osób jest tak, tego świadome, że to planowanie ma taką dużą moc. I powiem Wam, że to naprawdę zmieniło <laughs> moje życie planowanie, bo nieważne o co chodzi, czy o ym, przygotowanie się do szkoły, czy do przygotowania się na sprawdzian, czy naukę, czy nawet sprzątanie w pokoju, czy może nawet umycie naczyń i rozplanowanie sobie, co najpierw umyjemy. Wiecie, planowanie ma moc. Bardzo polecam Wam planować. Zaplanujecie sobie wszystko krok po kroku, to nie będziecie się po pierwsze rozpraszać, będziecie, będziecie mieć czystszy umysł. Po prostu planowanie zbiera te wszystkie wcześniejsze zagadnienia, o których mówiliśmy. Serio, planowanie ma moc, pamiętajcie o tym i nie zawahajcie się go uczyć. Dziękuję. Dziękuję za uwagę Państwu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Planowanie ma moc. Tak samo zaplanowałam sobie ten filmik i patrzcie, jak teraz świetnie wyszedł. Co nie? Dziękuję planowaniu, dziękuję Państwu. No i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Do zobaczenia za dwa tygodnie w niedzielę o szesnastej albo troszkę później. I pa! P S. Pamiętajcie planować.